Was piyknie, roztōmili. Posłuchejcie ô mlyku, ô syrze a ô maślōnce. Jak mocie radzi to moji wyrzōndzani, to mi dejcie palec do wyrchu, subskrybujcie mōj kanał. Dziynka piykne, bydym rod. <clears throat> Idym se dzisio po magacynie, po kōnzumie, a dziwōm sie na te wszyski mlyka, syry a maślōnki. Myślym se, eśli to zebrać abo ni. Siyngōm, packōm, dziwōm sie na to, co tam napisali, a naozajst jeżech z tego gupi, bo tela liter E niy widziołech w żywocie. A jak żech se wszymnōł, że mlyko w plastiku wydzierży 2 miesiōnce, to sie pytōm sōm siebie, co by na to rzekła moja mama abo baji ciotka Chmielka. Bo przeca kiejsi ludzie byli nauczōni, że mlyko je ôd krowy, a niy z magacynu, a wszysko je we szkle, a niy w jakimsi plastiku. Bo jak żech bōł małym synkym, to mlyko a śmietōnkã sie robiło w chałpie, a jyny ci w miastach kupowali to w szklōnkach z mlyczarnie. Ale niż to tam trefiło, to była fest długo cesta, bo mlyko sie niy biere z magacynu. Ôno sie biere z ludzkij roboty, a ôd krowy, kiero z człowiekiym żyje. <clears throat> Tuż jeszcze baji 30 rokōw tymu <clears throat> przyszoł gazda na jor, <clears throat> na spynd, do dziedziny, a kupiōł se cićkã. Zakludziōł se jōm do chlywa, dowoł ji trowy, siana, coby rosła. Jak już kapkã podrosła, to jōm zakludziōł na miedze, na lańcuchu, a przibiōł na kuliku kładziwym. Jak wypasła koło, <clears throat> bo ji młodo trowka szmakowała, to jōm przebiōł, przemknōł na nowy plac. Dycki bōł kōnsek miedzy, coby sie napasła. Jak już kapkã podrosła, a zaczła gōnić z chwostym ku wyrchu, to sie biegała. Kożdy gazda wiedzioł, że takōm jałōwkã trzeba zakludzić ku bykowi. Jak zustała cielno, to dycki tak bywało, że sie cieliła w zimie abo na jor. W kożdym chlywie se gazda robiōł w kōntku legier ze słōmy, bo kieby sie zaczła jałōwka cielić, to ôn musioł być blisko. Baji jak trzeba było po weterynŏrza zwōnić, to wartko lecioł do sōmsiada, kiery mioł telefōn. <clears throat> Jak sie jałōwka ôcieliła, to już była krowo. Gazda jōm hned wydoił, coby sie dać napić cielokowi z amperka tej siary, bo sie prawiło, że ta siara mo w sobie nojwiyncyj dobrego, nojwiyncyj witamin, roztōmajtych przeciwciał. A potym sie niechało cićkã cyckać, a co niy wycyckało, to sie doiło. Coroz wiyncyj żroł trowy a siana, tuż gaździno miała coroz wiyncyj mlyka. A co z tym mlykiym? Jak krowã podoiła do ampra, to już w kuchyni wziyna handrã, a przecedziła mlyko do garca. Ôdloła cosi do miyńszego garca, a zbytek niechała. W miyńszym garcu, jak go na kachloku zgrzoła, to było na śniodani, jak gdo mo rod z chlebym, z kakałym abo z gryzym. Wielki garniec gaździno ôdstawiła do szpajski, coby sie skiszczało. Na drugi dziyń sie na niego podziwała, a zebrała z wyrchu śmietōnkã. Wszysko, co zbyło, sie kisiło dali.
Tōm śmietōnkã wloła do maśniczki, <clears throat> a starka zaczła robić masło. Za godzinã sie zaczło pōmału na wyrchniczku robić masło, a za pōł godziny już w maśniczce gichało. Tōż gaździno wziyna lawōr, masło wyciōngła, zaczła go puczyć a płukać wodōm. Z maśniczki zloła wyrobichã, maślōnkã, kiero ze ziymniokami szmakuje starzikowi jako w nejlepszej restauracyji. A skiel je syr? Tōż przeca, że z kiszki, co sie jōm robi z mlyka, jak sie go ôdstawi do ciepłego, baji do szpajski. Podle tego, jak je ciepło, a jeśli je lato lebo zima. Kiszka sie musi zrobić tako, że jōm gaździno krōnżo nożym. Takōm kiszkã gaździno postawiła na kachlok, pōmiyszała warzechōm, a chnet sie z nij zrobił syr. Zloła go przez handrã do bōncloka, a niechała, coby stwierdnōł. No a cōż takowy syr? <clears throat> Cōż z tym syrym? No a idzie go dać do kołocza, idzie go zjeść z kakałym, z cukrym abo ze śmietōnkōm. A co sie zloło ze syra do bōncloka, to była kapołka. Gazda a starzik jōm pił, a niy było nic lepszego, jak sie chciało pić w hyc. Tōż wiycie, wiela roboty kiejsi musieli gazda a gaździno zrobić, coby mieć wszyski ty wieca. Ty wieca, po kiere siyngocie terazy w magacynie. Pamiyntejcie, że wszystko w plastiku to je chemija. A co je w szkle, w bōncloku abo w garcu, to możecie pić a jeść, bo to mocie z miedzy, ze siana, z tego, co sie gazda utropił, a gaździno sie uśmiechła.